Zaraz będę wracał. Muszę, bo ona ma portal jakiś.
Musi, tak, tak, jakiś. Na końcu czerwonego dywanu, tak.
Dobra, no, ewawojciechowska.pl, wiem, tak, tak.
No.
Dobra, no trzymajcie się, cześć.
Jeszcze na ściankę?
Nie zapomnieć po Ewie, dobrze?
Nie.
Dobra, tak, nie ma problemu.
Ja potem przyjdę po zdjęcie. Słuchaj, no i co?
Tak, tak.
I masz gwiazdę dobroczynności.
Bo ty nagrywasz.
Cześć w ogóle jeszcze raz.
Cześć Ewa, bardzo dziękuję, to była bardzo miła, nazwijmy to, wiesz, a my mamy teraz iść, tak?
Chodź, kochany, idziemy. Lecimy teraz dobrze, chodź.
A ten pan też filmuje?
Iść, idziemy, to są wchodzone wywiady. Tak, ten pan to jest Szymon, to jest Szymon, to jest też Szymon.
Dobra, Szymon też? A no weź, Szymon zawsze jest przystojny, prawda?
Słuchaj, tak, Szymon ma podgląd w telefonie. Słuchaj, więc chciałam powiedzieć, że masz gwiazdę dobroczynności, czyli można powiedzieć, że oficjalnie jesteś gwiazdą.
Dobra, mów, tak.
Jak się z tym czujesz?
Nie no, to znaczy, właściwie wiesz co, ja nie lubię tego słowa gwiazda, ono mi się źle kojarzy, ona mi się kojarzy z jakimś takim czasem w moim życiu związanym z bliktrem, jakąś taką siermięgą, wiesz, czerwonych dywanów, natomiast rzeczywiście już gwiazda dobroczynności robi mi lepiej, robi mi dobrze i myślę, że też działaniom, które ja wspieram, robi dobrze, tak.
No. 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 Tak. Idziemy tam do holu, bo tam jest ciszej, wiesz? Ja tutaj jestem. Gramy, dobra.
Chłopaki, bo idziemy do holu, bo tam jest podobno ciszej, zaraz będę wracał, muszę, bo ona ma portal jakiś.
Musi... Tak, tak, jakiś. Na końcu czerwonego dywanu, tak.
Dobra, no, ewawojciechowska.pl, wiem, tak, tak.
No, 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 no.
I że to robi dobrze gdzieś tam działaniom i mogę tylko poprzez jakby no zaświecenie swoją twarzą i
Pomagać.
pomóc Fundacji Zmiana, czyli ludziom, którzy dostarczają książki do więzień, pracują z więźniami, no i próbują ich przeciągnąć na jasną stronę mocy, o tak to nazwijmy.
No. Mhm. Tak jest. A wiesz, co ja sobie pomyślałam, oglądając twoje stare filmiki, szczególnie z wieczoru z Alicją.
Idę i filmuję i mówię teraz, wie pan, to niesamowita sprawa jest, ale to, przepraszam, bo pan był taką miał minę, że kurwa, przepraszam, kurde, powiedziałem, nie wiedział, dlaczego ta pani nie idzie z jakimś kijkiem przede mną, tak.
Tak, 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 tak. Szczególnie z wieczoru... <laughs> Pan nie zrozumiał na pewno. Właśnie. Słuchaj, tu siadamy na te piękne poduchy.
Tak, dobra.
Będzie fajnie.
A to jest cały czas transmisja, czy to jest nagrywane?
Wiesz co? Teraz już nagrywam, wiesz?
A, dobra.
Teraz już po prostu idziemy trochę ten. Gdzie siadamy? Tu? Tu, żeby było, żebyśmy tam było nas ładnie widać teraz jeszcze w tle, co się dzieje na balu. Ja tak sobie myślałam sobie, oglądając te twoje stare filmiki, głównie z programu Alicji Majewskiej, że gdyby 20 lat temu był internet, to ty byś był absolutną gwiazdą internetu, youtuberem, blogerem, wiesz, który by miał miliony na koncie.
Tak, tak. Nie no, ja jestem trochę youtuberem, tylko mam takie jakby cały czas podejście do tego takie nieufne, bo nie wiem, na ile to jest moje medium, raczej myślę sobie, że jest to medium skierowane do bardzo, bardzo gdzieś tam młodych ludzi, aczkolwiek
No. No.
O, Szymon!
ten, cześć.
Cześć, słuchaj, gratuluję ci nagrody.
O, scenka. Bardzo dziękuję, cześć.
Jaka
Ty, słuchaj, jaka scenka?
Nie.
Słuchaj,
scenka da...
Bardzo, bardzo.
gratuluję ci na... Ty, ale wiesz...
To jest Marzena Rogalska.
Tak,
Tak.
Słuchaj, poczekaj,
Pierogalska.
No.
poczekaj. Pierogalska. Słuchaj, a ty pamiętasz, kto napisał naszą szkapę?
Naszą szkapę, czekaj, No poczekaj, no nie, no teraz będziesz mnie
No. No. No.
Wszystko się nagrywa.
testował, nie, no poczekaj, teraz będzie naszą szkapę, poczekaj, czy naszą
No. Jeszcze cięcie i jeszcze raz.
No właśnie, kto napisał naszą szkapę?
szkapę.
Ma, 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 ma,
Mo.
Nie no, Maria Konopnicka napisała.
ma. Brawo!
Nie no, to ja, bo mi się myli zawsze z Łyskiem z pokta, nie, bo mi się z Łyskiem, a Gustaw Morcinek i zawsze jest jak z koniem, mam problem, tak.
No. No nie Gustaw Morcinek. No, Łysek z pokładu i się myli z
Tak.
Dobra.
naszą szkapą, czyli kto?
Nie, bo...
Maria Konopnicka.
Tak?
No.
No oczywiście, że tak, no.
Ona z fundacji Czytajcie Wszystkim,
Ale nie jesteś pewny.
Nie, no ale jestem pewny, no.
wiesz? No, znajcie autorów.
Nie, no jestem pewien teraz. Cicho, bo tam panowie patrzą.
Ale bo twoja fundacja mówi, wiesz, o tych książkach, to ja myślałam, że właśnie ty mi powiesz.
Nie, no ja jestem, wiesz co, obcykany, ale teraz widzisz, bo mnie przed kamerą to jest w ogóle
Bo...
No, no, no.
inna sytuacja, człowiek się wtedy stresuje, no a jakbyś mnie...
Ale naszą szkapę czytaliście w
Co?
Oczywiście.
pudle?
Ale oczywiście, że tak, no oczywiście, no.
Czytaliście?
Nasza szkapa, nie, bardziej mi Łysek z pokładu idy Gustawa Morcinka, bo ja lubiłem, znaczy w ogóle przygody końskie mnie interesują, natomiast wzrusza mnie
Ale bardziej cię wzrusza Łysek. Łysek.
Chyba muszę wstać. Miało być jedno pytanie, okej.
los konia mnie,
Przygody końskie, przepraszam, to
Tak.
tak, przygody końskie gdzieś tam bardziej,
ja mówię, przygody końskie
Siadamy.
tak.
Dzięki, Marzena, potem się rozliczymy.
interesują Szymona. Nie, nie przeszkadzam.
Dzięki, dzięki.
Cześć, bo ona scenkę
Okej, dobra.
No tak, super, śmieszną, nie?
zrobiła bardzo śmieszną, no. Tak.
Mówiłam ci, że będzie śmiesznie. Czy ten internet teraz ci wystarcza, czy jednak cały czas marzysz o powrocie do telewizji?
Tak. Słuchaj, wiesz co, najpierw jest jedna ciemna strona tej całej historii, mianowicie pewna sprawa do załatwienia przez pewną stację, o której prawdopodobnie wiemy. Jeżeli sprawa zostanie załatwiona, kto wie, natomiast no, czekam na rozwiązanie tej sprawy. To lada moment.
Czekaj, którą stację, bo...
No, stację, którą znamy, z którą byłem dosyć związany. No jest jednak, tak jak mówię, po prostu pewna puszka do rozpakowania Pandory.
Okej. Pewna stacja.
Jeżeli ona zostanie rozpakowana, to wtedy być może gdzieś się spotkamy. Natomiast ja mam, wiesz, monolog w teatrze, robię radio, więc w ogóle nawet trudno mi jakieś dawać rację z tego, bo to wszystko jest gdzieś jakimś tam po prostu działaniem. A ja wiesz, no co miałbym skakać do wody, no nie wiem, no co wystąpić w czym?
Ale powiem ci tak, oglądam twój kanał na YouTubie, twoje filmiki i często mam taki problem, że ja nie wiem, kiedy ty żartujesz, a kiedy mówisz poważnie.
W rozjeżdżeniu? Tak, tak. Ja wiem, a ja to uwielbiam.
I jak to jest z tą umową z TVP?
To jest, uwielbiam. Ja uwielbiam.
Naprawdę zaproponowali ci program, który miał być, ale taki jak co właśnie, nie?
Tak, znaczy nie. Teraz tak, rzeczywiście. Nie. To rzeczywiście teraz uważaj, jest taka sytuacja, że ja rzeczywiście rozmawiałem po tym filmie, który zrobiłem, że dostaję się do telewizji i sprzątam śnieżek. Po telewizji zadzwonił do mnie Jacek Kurski i miałem z nim wesoło niezgadzającą się rozmowę na ten temat, że on mi powiedział, słuchaj, panie Szymonie, no mam taką propozycję, daję panu godzinny program raz w tygodniu.
Tak.
Rzeczywiście tak powiedział, tak, no.
Naprawdę.
No niemniej jednak prawda jest teraz taka, że pojawienie się teraz tam, no jest to wykluczone, zwłaszcza z jakimś programem, ponieważ no najpierw jest tam, nie wiem, została wypalona ziemia, wszyscy zostali powaleni i ja nagle co cały na biało z uśmiechem pojawiam się i udaję, że jest fajnie.
No tak, i ty wchodzisz, tak.
No nie, no to beznadziejne, to trochę tak jakby po trupach kolegów, to słabe, no nie chciałbym czegoś takiego i powiedziałem, mówię pan, no w każdej innej sytuacji oczywiście można by pomyśleć, no w tej chwili, no No niestety wesoło się z panem nie zgodzę. Poza tym uważam w ogóle, że polityk nie powinien robić telewizji. Niezależnie od tego, że on uważa, że był, a teraz nagle jest dziennikarzem. Nie, no był politykiem. No nie powinien być.
A powiedz mi teraz taką rzecz.
Już polityk nie zrobi dobrej telewizji nigdy.
Czy od ciebie ludzie ciągle oczekują, żebyś był śmieszny, żebyś wszystkich rozbawiał?
Tak.
Tak jak Wojciech Mann kiedyś opowiadał, że gdziekolwiek się pojawia w nowym towarzystwie, to oczekują, że powie właśnie żart.
Tak. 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 Tak.
A on zawsze im odpowiadał, a słuchajcie, a jak przychodzi bokser, to też prosicie go, żeby walnął lewego sierpowego.
No tak, tak. Nie, nie, nie.
A ja pomyślałam sobie, że ty możesz i jedno i drugie teraz zrobić.
Oczekują, ale ze mnie jest taki... Nie, ja mogę tak, bo ja jestem pięściarzem.
Haha, i żart, i no właśnie.
Co prawda teraz właśnie ze względu na rozwarstwienie siatkówki prawdopodobnie,
Opowiedz mi o tym, jak to się stało?
nie wiem, czy będę mógł wrócić do swojej pięknej dyscypliny, bo mi jedno oko poszło i się rozwarstwiła siatkówka, ale cały czas czekam. Na razie póki co biegam, no ale lada moment prawdopodobnie na treningi pięściarskie wrócę, no.
Nie. Ale jak biegasz? Ile biegasz?
Tak biegam ze 40 minut, 40 parę, no coś takiego, 40 minut.
Ile biegasz?
No żeby się spocić, zmęczyć i tak ze 2 razy, 3 razy w tygodniu. I to mi na razie wystarczy.
Ale ten boks jest super?
Boks jest super, boks jest najwspanialszy, tak, tak.
No, bo mnie zaskoczyło to bardzo, słuchaj, że ty i boks.
Z braćmi Landowskimi trenuję, tak. Bardzo wiem, od 3 lat trenuję, tak, bardzo lubię. Lewy prosty, jestem w tym dobry. Nie jestem za szybki, bo już znaczy, nie, nie, nie.
Ale jesteś w wadze piórkowej, czy jak to jest?
Wzrostowo jestem w ciężkiej, ale chyba w tak zwanej cruiser, czyli jakiejś tam półśredniej, coś takiego.
Mhm. Mhm.
Wyszło na to.
Słuchaj, a ja się też zastanawiam, jak to jest z tobą, czy ty potrafisz...
Ale to mi się strasznie podobało, co powiedziałeś, że ludzie nie wiedzą, bo ja, to jest mój ukochany efekt z poker face'em mówić tak, że ludzie do końca nie wiedzieli.
Tak, tak, że nie wiedzą. Jesteś dobrym aktorem.
Uwielbiam to. I naprawdę cały czas mnie o to pytają. Czy pan, wszyscy się nabierają, czy pan teraz pracuje, czy po co, rzeczywiście, czy ta jedynka, co pan teraz robi? Ja mówię, że to był trochę żart, nie wiem, czy widzieliście. No tak, ale trochę też na poważnie pan mówił, no, ja to uwielbiam. Uwielbiam taki stan rzeczy, to jest najlepsze.
No właśnie, ale właśnie ty jest, właśnie z tobą tak jest, że wiesz, nigdy nie wiadomo kiedy, gdzie, jak wystrzelisz.
Tak mają najlepsi. Ja to uwielbiam.
Nawet jak siedzieliśmy ostatnio w Poznaniu i jedzenie głupiej sałatki, zrobili z tego show.
Tak. Jest spektakl, ja wiem, no to jest moja choroba, wiesz co, rzeczywiście, no tak mam, no więc teraz sobie wyobraź sobie, co jest, co musi przeżywać moja żona, co musi przeżywać moja żona.
Po prostu jedząc sałatkę, wywrócił się talerz, który spowodował wywrócenie kieliszka z winem, który wlał się do tortu. Właśnie cię chciałam zapytać, czy twoja żona jest aniołem w związku z tym.
Teraz sobie przypomniałem, że Maria Konopnicka rzeczywiście napisała naszą szkapę. Dobra, nieważne, no. Jest, no ona ma rzeczywiście bardzo gdzieś tam, no ona jest takim trochę diabła aniołem, bo jest taka z jednej strony róg, z jednej strony skrzydełko, jest taka, że potrafi poskakać pazurki.
Żona jest aniołem.
Ja też trochę taki jestem, ale jednak generalnie dobrze mi pod pantoflem, naprawdę.
Naprawdę. A ile lat jesteście razem?
Tak, bardzo.
Słuchaj, chodź, wracamy już, bo tam na ściance czekają na ciebie cały czas.
23 lata, 28. 28 lat, 28 lat jesteśmy razem, a 23 lata jesteśmy małżeństwem.
No. Jest.
Mieliśmy tam drobną przerwę, ale jeszcze jak nie byliśmy małżeństwem, mieliśmy drobną przerwę.
Mhm. Ale właśnie o niej jest ten twój spektakl. Pochwal się, gdzie cię można zobaczyć.
Oni. W Teatrze Och można mnie zobaczyć. Dzisiaj grałem 49. spektakl.
Dzisiaj jeszcze grałeś przed balem?
Dzisiaj grałem, tak, o 16 grałem spektakl i będę grał 30, gram 50.
No.
spektakl. Już półtora roku to gram i to jest w Teatrze Och Krystyny Jandy gram u pani Krystyny, mojej kochanej. Gram spektakl pod tytułem One Man Show i wychodzę i opowiadam o swojej żonie.
No.
Bardzo to jest fajne.
Bardzo to jest fajne. A gdzie cię jeszcze można zobaczyć poza Warszawą?
Może mnie w teatrze, właśnie w Teatrze Foch i w Teatrze Och też można zobaczyć mojego Focha, czyli taki stand-upowy mój występ, gdzie mówię o polityce i różnych rzeczach.
No.
I czasami też jeżdżę z tym gdzieś po Polsce.
Słuchaj, no to zapraszamy, no to zaproś Państwa.
Zgadza się. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam i do audycji w Radiu Z Nieporadnik Małżeński, z którym razem z moją żoną opowiadamy perypetie dwojga małżonków Związku Małżeńskiego.
Związku Małżeńskiego, tak? Bardzo Ci dziękuję.
Małżeństwa są cudowne. Bardzo dziękuję.
Słuchaj, bardzo Ci dziękuję, bardzo było miło.
Bardzo Ewa dziękuję. Mi to też bardzo dziękuję.
Gratuluję Ci jeszcze raz nagrody i zapraszam Cię teraz tu.
Dobra, dzięki.
Proszę, pa!